Słuchaj tego. Dobra, ej.
Słuchaj tego. Dobra, ej. Jestem ziomek, to se sklej. Pocisnę w dobrą stronę, a nie gej. Zmieniłem się, bo dostałem dobry wpierd. I nic nie zmieni się, nawet butla na łeb. Skończyło moje błaznowanie. I tak zaczyna się historia moja. Moje życie to już jest tym na dobrej fali.
Patrzcie teraz, wszyscy zabrani. Tak właśnie ryje wam ten Albanik.
Chwytam swój los. Dla siebie kierunek, patrz mój wizerunek. Z samym sobą. Chwytam swój los. Jest pierwsza godzina, tu pod żarówką. Się nie zrobić, by trzeźwo coś zdobyć. Na odwagę, bo jak na razie tchórze. Taka jest prawda, kupię jej różę. Kocham cię mocno i zrobię to, co muszę. I przede wszystkim chcę, bo tak miało być. Zamiast siedzieć i pierdolić i gdybać do woli. Zrobię to, jak na mnie mężczyznę przystoi. Koniec z tym zabranym towarzystwem. Schowam się za tym jebanym obeliskiem. Nic nie robię i zadbam o swoje życie. Byłoby mało, zamiast jechać samochodem, jadę rowerem. Takie moje plany na przyszły rok. Zmienić się tak, że zrobię wam szok. Obiecuję ci moją zmianę. Zobaczysz sama. Nie chcę już tego, mam dosyć tych stron. Mi to wystarczy, bo leżę na tarczy. Nie owijam w bawełnę, nie chcę bólu w skroń. Piszę to, bo jestem zabrany. Zły by bakcyl, wolę przyjść z tarczą. Nie dziwię się, że mi tu warczą. Ona ma być dumna, że ma ogarniętego faceta, a nie wstyd i hańba, że tylko deta i feta. Nie muszę nic, bo chcę się zmienić ci moją zmianę.
Obiecuję ci moją zmianę.
Zobaczysz sama, już nie będzie zabranego.
Zobaczysz sama, już nie będzie zabranego.
Albanik.